Dzień dobry. Nazywam się Kamil Pecela i jestem tłumaczem literatury litewskiej. Chciałbym zachęcić do lektury przewodnika architektonicznego Wilno dwudziesty dwudziesty pierwszy wiek pod redakcją Marii Dremaite, Ruty Leitanaite i Julii Reklaite, który przełożyłem dla wydawnictwa Centrum Architektury. Niektórzy ludzie, powiedzmy sobie szczerze, złośliwcy, starają się określić Wilno jako miasto położone na południowy wschód od Kowna. Ja natomiast, od wielu, wielu lat zakochany w litewskiej stolicy, jestem przekonany, że Wilna przedstawiać nie trzeba. Należy je natomiast nieustannie poznawać, co wobec jego mozaikowości wydaje się być procesem nie mającym końca. Przewodnik po najnowszej architekturze Wilna na pewno pozwoli ukierunkować ten entuzjazm odkrywcy. Na pewno doda jeszcze jeden powód, żeby zadzierać głowę. Odkrywajcie Wilno. I Kowno.